Siema internet, z tej strony Szaman z ekipy To ja go tnę, po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siema.
Zapraszam Was na film o Mrocznej Ósemce. Kilkukrotnie mówiąc o piekle, wspominałem o tak zwanej Mrocznej Ósemce, szczególnie podczas gadki o wojnie krwi, o rozliczeniu piekieł oraz o filmach o Zariel, obecnej władczyni Avernusu, czy na przykład o Belu, poprzednim władcy Avernusu. Dziś dowiecie się, o co chodzi z tą Mroczną Ósemką. Film ten przyda się również każdemu grającemu w wstąpienie do Avernusa, ponieważ główną siedzibą Mrocznej Ósemki jest znajdująca się w pierwszym poziomie Bator Cytadela Malshim. Z początku była to Mroczna Dziewiątka, o powstaniu której krążą różne legendy. Pewnego dnia sprytny i mądry diabeł Kantrum uznał, że piekło trzeba jeszcze bardziej uporządkować i wprowadzić w nim jeszcze więcej dyscypliny. Zebrał więc on ośmioro podobnie myślących czartów i założył grupę, której celem było wprowadzenie w piekle porządku. Po niemiecku Ordnung.
Wenn Sie verstehen, Herr Müller?
Nikt nie wie tak do końca, czy to była ich osobista inicjatywa, czy może władcy 9 poziomów piekła im kazali to zrobić. Dlaczego mieliby to zrobić? Ano wszystko dlatego, że sami byli zajęci zarządzaniem swoimi domenami i spiskowaniem przeciw sobie, więc nie mogli sobie pozwolić na branie udziału w porządkowaniu piekła. Proste i logiczne. Ordnung muss sein. Struktura Mrocznej Ósemki była demokratyczna, gdzie działania jednego członka mogły być przegłosowane przez pozostałych i poddawali się rządom większości, świetnie sobie radząc z pracą zespołową, współpracując w celu realizacji swoich wielkich planów i zapewnienia wszystkim batezu dobrobytu poprzez porządek. Jednak byli przede wszystkim diabłami, którzy zaangażowani byli w zdradzieckie intrygi i polityczne rozgrywki, choć Asmodeusz osobiście lub za pomocą innych arcydiabłów skupiał działania tej grupy na jej obowiązkach. I o ile mroczna szlachta, czyli arcydiabłowie wraz z członkami swych dworów byli ponad nimi, to armiami całego piekła dowodziła Mroczna Dziewiątka. Pewnego dnia przyszedł jednak zabójca i zabił Kantruma. Jedni mówią, że był to potężny paladyn o imieniu Ratan, który przemierzał piekło, zabijając diabły, którym wypowiedział krucjatę, co samo w sobie, jako słowo w tym uniwersum jest bez sensu. W każdym razie miał on dzierżyć potężny, wykuty w sferze rubieży sztylet, za pomocą którego w roku 333 zabił Kantruma, wbijając mu go w serce. Jednakże jest druga wersja zapisana w zniszczonym dzienniku znalezionym wśród lodów Kanii, 8. poziomu Bator. Według niej Wspomniany paladyn miał zginąć zaraz po wejściu do piekła. Jednakże jakiś nieznany z imienia Abishai podniósł jego sztylet i sam zabił Kantruma. Podobno był on wkurwiony na stworzony przez niego system, na podstawie którego działało piekło. Kantrum miał ostatkiem sił zabić Abishaja, jednak historia ta ma być ostrzeżeniem dla tych potężnych, żeby nie lekceważyli tych słabszych, ponieważ nawet oni mogą ich obalić. Zaś dla tych słabszych, że nawet słaby może obalić silnego, jeśli jest dość zdeterminowany. W każdym razie pozostali członkowie Mrocznej Dziewiątki postanowili nie przyjmować nikogo na miejsce założyciela grupy i nazwali się Mroczną Ósemką, choć obiecali, że zawsze będą czcić pamięć Kantruma. I to jest ta oficjalna wersja. Nieoficjalna jest taka, że pozostali wyciągnęli lekcję ze śmierci Kantruma i postanowili nie dopuścić do śmierci pozostałych. I wszystkim się wydaje, że Mroczna Ósemka to cały czas pewna stała grupa diabłów, których skład się nie zmienia. A wygląda, jakby się nie zmieniał. W jaki sposób? Ano, jak któryś z nich umiera, to biorą jakiegoś innego diabła na jego miejsce i ten przyjmuje imię swojego poprzednika i jego wygląd. I siedzi cicho i udaje, że jest tym samym diabłem. I to im podlegał generał Bell, nim został władcą Avernusu. I to im podlegała Glacia, dowodząca oddziałami Erinii podczas wojny krwi. No dobra, ale Mroczna Ósemka. Mroczna Ósemka, wiadomo, że jest ich 8, ale kim oni do kurwy nędzy są? Przede wszystkim są przywódcami podczas wojny krwi, ale nie tylko, ponieważ wpływają na każdy aspekt kultury diabłów, dbając, by edykty piekła nie przeszkadzały arcydiabłom, zaś nadmiar biurokracji nie przytłaczał zwykłych batezu. No ale najważniejszy jest wojna krwi, najdłużej trwający konflikt w całym multiversum. Każdy członek Mrocznej Ósemki posiada garnizon podległych sobie diabłów na innym poziomie piekła, poza Nessusem, bo Asmodeusz nie pozwala siłom pokojowym wpierdalać się w swoje sprawy. I jak wspomniałem wcześniej, udało im się skutecznie stworzyć iluzję nieśmiertelności poprzez szybkie zastępowanie zmarłych członków swej grupy świeżą krwią, której nadają imiona zabitych. W edycji 3,5 można było zrobić test wiedzy o sferach o trudności 25, by wiedzieć, że taka sytuacja ma miejsce. Ale bądźmy szczerzy, kto wydawał punkty na wiedzę i to jeszcze o planach? Wtedy planach, teraz sferach. To już częściej ludzie dawali punkty w pływanie. W każdym razie plotka o nieśmiertelności dowódców Armii Piekieł pomaga im siać strach wśród wrogów, którzy mogą uznać, że walka z nimi jest bez sensu. I tak naprawdę spośród wszystkich założycieli tej grupy do dziś żyje tylko jeden z nich, a raczej jedna z nich, Balfezon, mistrzyni zaopatrzenia piekieł, której zadaniem jest zaopatrywanie piekielnych armii w zapasy. To dzięki niej cała machina wojenna piekła się porusza.
Dowodzi też stacjonującymi w Stygii na piątym poziomie Bator stygijskimi czempionami. Wykorzystała ich wielokrotnie, gdy nieskończone siły otchłani zaczęły przytłaczać piekło. Balfezon jest spokojna i powściągliwa, jednak często bywa niezmiernie złośliwa. Wykorzystuje prezenty i poparcie innych, by zapewnić sobie stałe miejsce wśród pozostałej siódemki. Czasem nastawia pozostałych członków rady przeciw sobie. Pozostała siódemka z Mrocznej Ósemki to już nie są diabły żyjące od eonów, więc jest tam tak Korin, dowodzący siłami zwanymi Wężowym Zakonem, których zadaniem jest zdobywanie informacji i szpiegostwo. Przy czym nie jest to tak jak w przypadku Beletha, będącego szefem szpiegów całych piekieł. Wężowy Zakon specjalizuje się w szpiegostwie bojowym, zwiadzie i przenikaniu przez linię nieprzyjaciół. No, ale jak łatwo się domyślić, szpiedzy Korin przeniknęli w szeregi Batezu, neutralnych w tej wojnie Jugolotów, ale również sił niebieskich. Choć oczywiście najważniejsza jest wojna krwi, dlatego specjalizują się głównie w zwiadzie demonicznym. Członkowie Wężowego Zakonu zajmują się również przesłuchiwaniem więźniów, którzy często trafiają później do Disu, drugiego poziomu piekła służącego za więzienie całego Bator. Przy czym należy wiedzieć, że siły Korin stacjonują w Kanii, ósmym poziomie Bator, i swe raporty składają w pierwszej kolejności Mefistofelesowi. Jeśli chodzi o samego Korina, to uważany jest za zbyt namiętnego jak na diabła. Poddaje się emocjom od ponurego zmartwienia aż do przerażającej furii. Tak naprawdę to gra, gdyż diabeł ten jest wielce ostrożnym intrygantem. Przy czym jest strasznym pesymistą i zawsze przewiduje najgorszy możliwy rezultat. Dzięki temu często jest pozytywnie zaskoczony, choć tak naprawdę to zaskoczenie to też zmyłka, mająca zmylić wrogów. Kolejny jest Dagos, będący marszałkiem piekła, a raczej diabeł, który podaje się obecnie za Dagosa. Pełni on rolę głównego stratega i sędziego wojskowego. Wydaje rozkazy wszystkim piekielnym generałom biorącym udział w wojnie krwi, zaś każdego zdrajcę i dezertera surowo karze. Ściśle współpracuje z wywiadem Wężowego Zakonu, którego raporty wykorzystuje przy opracowywaniu planów wojennych. Jego legion nazywa się Nieliczni i tak jak sama nazwa wskazuje, składa się z niewielkiej liczby diabłów, którzy stanowią jednak niebezpieczną siłę podczas zmagań. Ze swą siedzibę przyjęli Avernus i specjalizują się w teleportacji, dzięki której potrafią przenieść się za szeregi wroga. Dagos jest najbardziej bezpośrednim z Mrocznej Ósemki. Jak powie, że wali ci z japy, a ta, jak coś ci się nie podoba, to tam są drzwi, to znaczy, że nie jest to jakiś bluzg, tylko powinieneś umyć zęby, a tam faktycznie są drzwi.
Jest też strasznie pogardliwy i wymagający dyscypliny od wszystkich, choć wierzy, że on jest ponad zasadami. Nie toleruje korupcji, prześladuje popełniających błędy i rygorystycznie wymaga porządku. Z Dagosem współpracuje minister awansów znany jako Zaebos, który utrzymuje skomplikowaną i rozbudowaną biurokrację. Przypomnę, że głównym archiwum piekła jest bagniste Minauros, trzeci poziom Bator, w podziemiach którego znajdują się niezliczone księgi piekieł. Zaebosowi podlega również legion zwany Lśniącą Gwardią Mammona, nazwany na cześć Mammona, władcy Minauros. Nazwa pochodzi od anielsko pięknego ekwipunku tych diabłów, którzy wzywani są do bitwy, gdy potrzebny jest magiczny sprzęt. W każdym razie Zaebos jest najczęściej wymienianym członkiem Mrocznej Ósemki, ponieważ od jego ministerstwa awansów zależy awans lub degradacja diabłów nie będących arcydiabłami, czy też diabłami unikalnymi. Otrzymuje raporty z całego piekła i wojny krwi i decyduje, kto ma zająć jaki szczebel w piekielnej hierarchii. Zaebos jest wielce skrupulatny i ostrożny. Jego stanowisko jest wielce delikatne i często jego decyzje podważają inne diabły, oburzone, że nie zostały awansowane lub że zostały zdegradowane. Dlatego stara się on uważnie przemyśleć każdą decyzję. Stara się też utrzymać dobre relacje z pozostałymi członkami Mrocznej Ósemki. Kolejny jest Furkas, prowadzący coś w rodzaju Ministerstwa Stosunków ze Śmiertelnikami. Ogólnie piekło uważa śmiertelników albo za szkodniki, albo po prostu za paliwo ich dusz. Jednakże niektórzy z nich, ze śmiertelników, posiadają wystarczająco magiczną moc lub sprawność bojową, by zasłużyć sobie na szacunek diabłów. Tacy często stają przed wyborem albo zamknięcia w mieście sądu za brak wiary lub sprzeniewierzenie się swej wierze, albo dołączenie do sił piekielnych i często wybierają to drugie. W każdym razie siły Furkasa zajmują się przekabacaniem śmiertelników, biorąc za cel zdesperowanych i zdradzonych. Poza tym Furkasowi podlegają Erynie, tworzące nowo powstały legion zwany Pełzającą Kadrą. Umożliwiła to córka Asmodeusza, Glacia, która wcześniej dowodziła osobiście Eryniami, ale odkąd zastąpiła Malagard na stanowisku władczyni Malbolge, otrzymały one dzięki ropiejącemu Malbolge zdolność roznoszenia chorób, wykorzystywania trucizn i siania zarazy w szeregach nieprzyjaciół. Do tej pory Glacia podlegała Mrocznej Ósemce, będąc przywódczynią Eryń. Nie wiadomo, jak to jest po uzyskaniu przez nią nowego stanowiska, ponieważ jeśli podlega dalej Mrocznej Ósemce, to znaczy, że Mroczna Ósemka w ten sposób ma jakieś zwierzchnictwo nad Malbolge, a to raczej nie miałoby miejsca. W każdym razie Legion Furkasa nazywa się Pełzającą Kadrą i ma swoją siedzibę w Malbolge.
Furkas jest drugim po Balfezon najdłużej żyjącym członkiem Mrocznej Ósemki, jednakże w przeciwieństwie do niej nowych członków tej grupy ogrywa, używając szantażu i zastraszania. Nienawidzi chaotycznych śmiertelników, ponieważ istnieje spore ryzyko, że ci dołączą do sił otchłani. Krążą jednak plotki, że Furkas ostatnio zginął i zastąpił go jakiś nowy diabeł, który dopiero się uczy. Następnie mamy Paerzę. Jest szefową badań i zajmuje się opracowywaniem nowej magii, techniki i technologii do niszczenia demonów. Oraz na przesłuchaniach, do których wykorzystuje specjalnie wyszkolone diabły tworzące grupę zwaną Pagórkiem Ostrzy. Wiele diabłów wstępuje w jej szeregi z powodu plotki o możliwościach szybkiego awansu. W każdym razie Paerza dowodzi stacjonującym we Flegetos, czyli czwartym poziomie Bator, legionem znanym jako Kroczący w Ogniu, który stworzyła poprzez zbudowanie całkowitej odporności na ogień za pomocą ciskania kul ognia w jej członków. Kroczący w ogniu to również spora grupa Eryń i latających diabłów czarowników, którzy zajmują się bombardowaniem legionów wroga za pomocą ognia. Jeśli faktycznie Furkas jest nowy, to Paerza jest drugą nową członkinią Mrocznej Ósemki i mimo że jej siły pochodzą z Flegetos, większą więź czuje z Mefistofelesem, który prowadzi badania nad piekielnym ogniem. Siódmy jest Zapan, na którego barkach spoczywa walka z nieśmiertelnymi istotami takimi jak Jugoloci, archonci i pełnomocnicy złych bóstw. Jest on ministrem nieśmiertelnej dyplomacji i jego zadaniem jest pilnowanie, by diabły nie wykradały dusz, które przynależą się jakimś bogom. Dzięki temu piekło uniknie kosmicznej wojny, w której przeciw niemu staną siły różnych bogów. Poza tym Zapanowi podlegają stacjonujący w Dis, czyli drugim poziomie Bator, żelazni obrońcy Dis, legion wyspecjalizowany w inżynierii, drążeniu tuneli i przeprowadzaniu oblężeń i zabezpieczaniu terenu. Zapan jest słodkim gadułą, który swą pozycję zdobył za pomocą pochlebstw i umiejętności negocjacyjnych. Wielu jednak go znienawidziło za jego podlizywanie się arcydiabłom i niektórym bóstwom. Jednakże to on potrafi zawierać najbardziej kuszące układy i manipulować emocjami, dzięki czemu jest świetnym przywódcą. No i ostatnia, Zimmimar, minister morale, która utrzymuje porządek i dyscyplinę wśród legionów Batezu, kryjąc przy tym błędy i potknięcia Mrocznej Ósemki, gdyby te mogły spowodować bunt w armiach. Zachęca, grozi, wymusza posłuszeństwa i eliminuje rebelię, zaś jej sługusi przed bitwami przemierzają teren i nawołują inne diabły, czym zwiększają ich determinację. Dowodzi stacjonującymi w Maladomini, czyli siódmym poziomie Bator, legionami zwanymi Maladominar, dzikimi oddziałami uderzeniowymi, które swą nieposkromioną dzikością rozbijają formacje nieprzyjaciół.
Zimimar jest piekielnym czartem o bardzo przyjaznym wyglądzie, skrywającym wielce wyzyskującą osobowość. Jej uśmiech jest nieszczery. Ona zaś obdarza nim zarówno niższe diabły w rozmowie, jak i swych wrogów, gdy ich miażdży. Jeśli morale wojsk piekielnych jest niskie, potrafi przyozdobić cały Avernus trupami zarówno wrogów, jak i podwładnych, dopóki morale się nie podniesie. Posiada sieć informacyjną od najniższych diabłów aż do spinagonów, zaś jej agenci pilnują zarówno śmiertelnych gości, jak i diabłów. Jak wspomniałem, główną siedzibą Mrocznej Ósemki jest należąca do arcydiabła Bela, byłego władcy Avernusu, a obecnego pułkownika Zariel, Cytadela Malshim. To tutaj podobno przetrzymywany jest sztylet paladyna Ratana, którego symboliczne znaczenie jest niezwykle istotne dla całego piekła. Siły otchłani próbują zdobyć Cytadelę Malshim, by pozyskać ten przedmiot, co może obniżyć morale sił piekielnych. Przy czym teraz się tak zastanawiam, czy to nie jest wybieg, by zwrócić uwagę sił otchłani i skupić ich na szturmowaniu Cytadeli Malshim. W każdym razie 4 razy do roku Mroczna Ósemka udaje się do 9. poziomu Bator, by zdać raport Asmodeuszowi i przedstawić mu plany, bo Asmodeusz lubi trzymać nadzór nad wszystkimi i dba o porządek. Bel jest jednym z generałów armii piekielnych i w sumie jedynym arcydiabłem, z którym Mroczna Ósemka regularnie się kontaktuje. Z innymi gadają, by rekrutować diabły do podległych sobie armii. Arcydiabły przewyższają Mroczną Ósemkę pod kątem władzy i wpływów, dlatego jest im na rękę, że ktoś zajmuje się wojną krwi, pozwalając im samym skupić się na ich własnych sprawach. Wiele diabłów nienawidzi Mrocznej Ósemki, choć z drugiej strony wiele jest im całkowicie lojalnych. Podobno 106 kornugonów broni Mrocznej Ósemki własnym życiem, przy czym nie wiadomo, czy z przerażenia, czy z lojalności. Podobno też dołączenie do tego regimentu strażników jest bardzo pożądane. Podobno też znienawidzeni są przez Amnizusy, których zwie się Styksowymi diabłami, ponieważ strzegą rzeki Styx, szczególnie w piątym rejonie piekła, czyli Stygi. Wszystko przez to, że rzeka Styx prosto z Avernusu wpływa do Stygi, więc Amnizusy zajmują się każdym, komu się udało, niezależnie czy mają do czynienia ze śmiertelnikiem czy demonem, przedrzeć. Jednakże Amnizusom nie podoba się porządek piekieł, dlatego atakują każdego sługę Mrocznej Ósemki i to samo każą robić swoim sługom, bo nie lubią porządku. A porządek musi być. To wszystko, co chciałbym wam powiedzieć o Mrocznej Ósemce. Film już zrobił się długi, informacji macie dość, a nawet więcej niż potrzeba i więcej niż wykorzystacie nawet jeśli umieścicie Mroczną Ósemkę w Avernusie. Zapraszam was więc na oglądanie kolejnych filmów na kanale To ja go tnę, zarówno tych czwartkowych o zapomnianych krainach, jak i wtorkowych, gdzie macie bigos na winie, czyli co się nawinie, to do bigosu. Koniecznie oglądajcie również sesję w soboty, a wkrótce również prawdopodobnie w niedzielę. Siedźcie w mediach Śledźcie nas w mediach społecznościowych takich jak Facebook i Instagram oraz wspierajcie na Patronite, gdyż tylko dzięki Waszej pomocy my możemy docierać do Was filmami najlepszej jakości. Do zobaczenia.
Auf Wiedersehen, Herr Müller.